Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji knieziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Program pierwszy, dziewiąta, program dnia dziewiąta dziesięć Fruniemy, dziewiąta czterdzieści informacje wiejskie. dziewiąta pięćdziesiąt pięć pogoda, dziesiąta film fabularny Ciężkie łóżko, dwunasta królicze informacje. dwunasta dziesięć uprawy kukurydzy dwa tysiące dwadzieścia pięć, dwunasta trzydzieści nowe, lepsze perspektywy, część druga, trzynasta leśne drzewa owocowe. trzynasta dwadzieścia hafty, trzynasta czterdzieści rozmowa o kuwetach, czternasta Tele F. czternasta dwadzieścia zasoby witaminowe mleczy, czternasta trzydzieści pięć film fabularny Memory, piętnasta królicze informacje. piętnasta dziesięć szanowny generał Rudolf, gwiazda wśród architektów, szesnasta bez Fryderyka nie byłoby węgla. szesnasta trzydzieści film fabularny Łączę prąd, siedemnasta Ekspres Kniaziowski, siedemnasta piętnaście pogoda. siedemnasta dwadzieścia magazyn kulturalny, siedemnasta trzydzieści u konkurencji, siedemnasta czterdzieści statystyka. siedemnasta pięćdziesiąt dowody na, osiemnasta komentarze, osiemnasta dwadzieścia króliczy patrioci. osiemnasta czterdzieści sport, osiemnasta pięćdziesiąt Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach. dziewiętnasta Królicze światowe informacje, dziewiętnasta czterdzieści wywiad F F R-u, dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć pogoda. dwudziesta film fabularny What is your English, dwudziesta pierwsza trzydzieści nie da się ukryć, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dziś w kibelku. dwudziesta druga dwadzieścia Monitor Kniaziowski, dwudziesta druga pięćdziesiąt pogoda, dwudziesta druga pięćdziesiąt pięć program dnia na jutro. Program drugi, piętnasta, program dnia, piętnasta dziesięć, film fabularny, Połamany lis, piętnasta pięćdziesiąt, wystawy muzealne. szesnasta, prawidłowe mieszkanie, szesnasta dwadzieścia, szanowny marszałek Fryderyk walczący o demokrację. siedemnasta, tak zwana majówka, siedemnasta dwadzieścia pięć, film fabularny, Szampania, siedemnasta czterdzieści, przegląd prasy. osiemnasta, panorama królików, osiemnasta dwadzieścia, geografia, świat, osiemnasta czterdzieści, wywiady. dziewiętnasta, Kajzerograd, dwudziesta, rozrywka, dwudziesta czterdzieści, rozrywka ekstra. dwudziesta pierwsza, kuchenne porady, dwudziesta pierwsza dwadzieścia, film popularny, porażenie, dwudziesta druga pięćdziesiąt, pogoda i program dnia na jutro.